Siemaneczko mordeczki, ja jestem Kolabo i dzięki Krystianowi i jego serii Gruz Game na kanale PtakGarage stałem się posiadaczem tego japońskiego dyliżansu, czyli Mazdy trójki. Wraz z moimi dwoma kolegami jesteśmy posiadaczami, czyli w trzydziestu trzech procentach jestem właścicielem tego auta. Oczywiście nie wyglądało to tak jak teraz, ta perełeczka, no pokaż jak to pięknie wygląda. No perełka, tak? Tuning z rodem z Need for Speed Undergrounda. Przeznaczenie tego auta poznacie w serii właśnie Gruz Game na kanale Ptaka. Tam sobie możecie zobaczyć, co to auto robi. U mnie teraz zobaczycie zakup auta, jak przeszło taką przemianę oraz ekipę i ogólnie jak się bawiliśmy przy robieniu tego auta. Także lecimy. Dzień dobry, przedstawiam wam ekipę druciarzy. Kamil Kudłaty, specjalista od swapów, TikTokowy specjalista, tak?
Siemano. Tak, wyuczyłem się na TikToku, zrobiłem jednego swapa, który później się spalił.
Dzajnas.
Ja, jest, ja jestem informatykiem, moją pasją są świnki morskie i gołębie.
Tak, o, to bardzo...
Yy, zaczynam swoją przygodę z motoryzacją. Aktualnie teraz zobaczymy, no nie wiem po co wymyśliliście w ogóle do tej ekipy, ale po prostu się lubimy.
Zobaczymy. Zobaczymy, co wyjdzie. Wylosowałem taki temacik, mamy coś takiego.
I co, mamy to auto
Musimy odwzorować to auto. Coś takiego, mamy zygzaka McQueena.
Zygzaka, McQueena, dobra.
Dodatkowo musimy dokupić do tego zygzaka takie kosteczki.
No to już temu.
Coś takiego. I na kierownicę coś takiego. Ale jak już wspominałem na odcinku wcześniej, no to moja dziewczyna jest specjalistką od właśnie takiego tuningu, więc mam coś takiego różowego na kierownicę, także co?
Będziemy mieli pomoc. No i dobra, czyli co? No będzie dużo malowania, polakierować.
No, no plan jest prosty. Teraz musimy poszukać auta.
Lecimy po furkę jakąś, żeby coś chociaż sylwetką pasowało, chociaż nie wiem, czy w tych budżetach będzie co czy wybierać.
No, coś się kupi tutaj. No, no mamy tysiąc pięćset złotych budżetu w ogóle na to wszystko. Lecimy, szukamy auta i widzimy się za chwilę.
Już to znalazłem w tygodniu. Mamy fajnego Hyundai'a, Hyundai'a Accenta. Jest to kupejka, zajebistą ma sylwetkę.
No jak na McQueena, no to...
No, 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 Queena jest kozak. Dobra, niedziela też otwarte, ty. Dobra, dzwonimy.
Dobra.
On dostępny jest? Jest na placu? Aha, i on tam tak jak wszystko jest, odpala, śmiga, jakieś O C ma na miesiąc, dwa chociaż? Aha. No dobra, no to co, czyli można przyjechać śmiało obejrzeć. Mamy godzinkę drogi i lecimy tam, akurat to będzie w autokomisie, więc zobaczymy, ma wszystko chodzić, ma być wszystko cacy. No to lecimy, mamy pięćdziesiąt cztery minutki.
Siemano, dojeżdżamy na miejsce.
No daj. Tak jest. I gdzie to jest? Stare dobre auta?
Nie wiem, kurwa.
Te klasyczki takie? Ty, to chyba nie tu, co?
To garbuska też możemy zrobić.
Jesteśmy w Autobazar.
Czekaj. Czekaj, niech się słodzi turbo. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na komisie, zobaczcie, jest ekipa. Większość tych aut, które tu widzę, to nie są w naszych pieniądzach, w naszym budżecie, ale myślę, że coś za chwilę ogarniemy tego Hyundai'a.
Co? No co? No Hyundai był, dzwoniliśmy, widzieliście, fajny, ale poszedł rano, a dzwoniliśmy go, dwie godziny temu i już zabrali.
No.
Najlepsza opcja, tutaj auto za tysiąc czterysta Suzuki Swift, mały dwudrzwiowy też jest, no ale to nie chcemy raczej.
No ja nie, ja...
Jeszcze jakiś Hyundai za tysiąc pięćset czerwony był, co do McQueena nam pasuje, Getz.
Getz, Getz. Dobra, słuchajcie, dzwonimy po takiego Forda Escorcika.
Komentarz jakiś, no.
Tutaj na Facebooku znaleźliśmy ogłoszenie na Marketplace'ie. No i co? Wybieramy numer do majsterka.
Jakiś ziomek z Facebooka.
Tak, w Ostrowie Wielkopolskim, więc nie ma daleko.
Dobrze jest numer.
Z sześćdziesiąt kilometrów. A, może jest w tym. Może... Dobra, słuchajcie, oglądamy taką Mazdę trzy dwa trzy. Tutaj za dwa tysiące złotych, tylko że pracuje na trzy cylindry, nie?
Tak, trochę kuleje. Chcemy fajne auto wizualnie kupić, bo my planujemy zrobić ją bardzo fajny samochód. No i co? Sylwetką po tego McQueena, żeby pasowało i sylwetka jest.
No, sylwet.
Jest gdzie zmieścić te dziewięć pięć i te zygzaki. No ale kurczę, trochę kuleje na razie.
Tylko że minus
No tysiąc trzysta aktualnie oferta za to, ale no lipa.
i brak przeglądu, więc przegląd stówkę.
Brak przeglądu.
Dobra, słuchajcie, dzwonimy po Mazdę. Halo, siemanko, my dzwonimy tutaj w sprawie ogłoszenia tej Mazdy szóstki.
Yy, trójki.
No, Mazdy trójki. <laughs> Tru...
No dobra, dawaj, gdzie on jest, gdzie mieszka.
No, gdzie podasz adres nam? Wiadomości, to byśmy podjechali obejrzeć to.
Dobra, to, to, dobra, to już wysyłam.
Dobra, no to będziemy gadać na miejscu już, co i jak. Ogólnie mamy tak, ogłoszenie od Krystiana, od Ptaka, bo tam, y, no, tak, mamy taką Mazdę trójeczkę.
W prywatnej wiadomości na Instagramie się odezwał do widz.
Okej, widzicie? Widać ładnie?
Widać.
Widać, widać. Aha, tu jest jakaś.
Dobra, podjeżdżamy.
Dobra, siemanko.
No, dobra.
O kur...
Cześć, żółwika, bo ja z kamerą.
Siema, siema.
Siemanko.
Siema. To tak, no macie tutaj kluczyki, jeden sześć stała.
Widać, że stała, całe auto uwalone. Dawaj szybko maseczkę otwieramy. To jest szybkie oględziny.
No co?
Przez telefon rozmawialiśmy, tak, w cenie złomu samochód było napisane. No i coś tu negocjujemy właśnie, no co, no chyba tak jak mówisz, ile tam, no ile byś ten za to chciał? No my chcemy tak pięć stówek.
pięć stów, sześćset, sześćset, no bo to jednak
Za ma... No to jak, no to sześć stówek, to sześć stówek to jak za darmo.
sześć stów. To i tak za darmo to...
Słuchajcie, jak za sześć... Możesz powiedzieć wstępnie, co jest tak do zrobienia, bo... Tak, co, co, co...
No to tak na pewno to klocki trzeba wymienić.
Tu na pewno...
Tarcza, tu też są jakieś uszkodzenia, zarysowania, no
No widać, rdza, coś tam, coś tam, coś tam żre, ale...
Ja bym za tą cenę nie dyskutował na ten, ale klocki na pewno piszczą.
ale... No właśnie, to też...
Są gołe blachy.
Ty, no git.
Ząb czasu. Odpalimy, zobaczymy, co tam się dzieje i zrobimy oględziny już jazdy, jazdę nagrywamy próbną. Powiemy, jak zobaczymy oględziny, to wtedy powiemy, jakie są mankamenty. No.
I oni to se po prostu dorzucą.
No dobra, co, odpalamy?
Dobra, możemy odpalić. No ogólnie
Odpalamy czy pali?
To odpalajcie.
tak, no.
Stała ile? Długo stała.
No, z trzy cztery miesiące.
Powinno zagadać, jak akumulator trzyma, to będzie dobrze.
Nie wiem, możemy sprawdzić na pewno olej, poziom. Coś to lekko sobie zaszumiało.
Gdzie na zimnym baranie? <laughs> No co? Odpala, jeździ. Nie możemy za dużo tutaj wydziwiać za tą cenę.
Dobra.
Po prostu się chłopak chce pozbyć samochodu, no i tyle. Co? Jazda, jazda na chatę. Na myjnie przede wszystkim pojedziemy, zobaczymy jak, jak to będzie wyglądać.
No, no obejrzyjmy w ogóle.
Zamysł mamy już, już, już wstępnie, oczywiście dzisiaj zwiedziliśmy parę aut, wykonaliśmy dużo telefonów. Yy, już wiemy, że chcemy tą Mazdę.
Dobra, zgaśmy.
Już mamy szeroką stal zamówioną, nie szeroką, przepraszam. Będziemy poszerzać stal i po prostu już mamy za chwilkę do zakupienia, jak nam się uda, szesnastki stalówki, aby je poszerzyć, co nie? Więc y, wszystko po drodze, no sześć stówek, mamy dużo budżetu jeszcze w zapasie, dziewięć stówek. No to jest dobry pieniądz jeszcze, żeby coś zrobić, tak?
No, no co, możesz mnie po... Lampy mamy jakieś takie już ładne, nie? Tylko troszkę do spolerowania, ale na wrak race sobie nawet nie będziemy pewnie polerować. Co, plan jest, że trzeba to na czerwono pomalować, lakierniczo jest w miarę, tam jest pordzewiałe ten. Piętnasteczki są, więc je sprzedamy na pewno tutaj.
No jak się uda, to sprzedamy, no.
Tak, na pewno kolega mówił, że klocki, tarcze klocki do wymiany.
Trzeba będzie ze sto pięćdziesiąt złotych wydać, bo tak kurde z pięć dych tylne klocki są mniejsze, siedem dych ten, no to sto, no gdzieś tak.
No. Dobra, da, dalej.
Kupimy najtańsze oczywiście, tak?
No co, w pięć, pięciu drzwiach, zobaczmy w ogóle środek jak tu wygląda, chodź, możesz pokazać.
To ma wytrzymać tylko dwa miesiące.
Mamy, zobaczcie, taką gałeczkę J D M.
Papiry, umowy. Epmana, Epmana raczej, bo ja mam taką też.
Tak. Kierownica trójramienna, multifunkcyjna, schoweczek.
Zajebiste wnętrze ona ma ogólnie, kurwa.
O, będziemy mieć jeszcze transmitter, książkę, taśmę.
O.
Olej bierze, zioleczek.
Nie wiadomo. Kupujesz auto za sześćset złotych i się pytasz o takie rzeczy.
Tuta, tutaj drewno.
Sam nie wiem. Słuchaj, to ma tylko dojechać i no.
W ogóle co to jest? jeden sześć, tak? jeden sześć
Tak.
jeden sześć szesnaście, tak.
benzyna.
sto pięć koni, także naszych rywali zjemy mocą po prostu.
sto pięć koni, tak? Tak. Po, popatrzmy jeszcze.
<laughs> Z tyłu Kamilek idzie za mną, fuck you!
A to nie ten, nie ten tył.
Dobra, to nie ten kurwa.
Dobra. Tutaj bagażniczek.
No, ale ogólnie źle to nagraliśmy, tak chaotycznie, no bo mieliśmy tylko czas zakupu, a planem powinniśmy opowiadać oględziny.
Kurde, ale fura. Zobaczcie, koło zapasowe jest? No.
Chyba gdzieś tam jest.
Tylko zamknij. Ty, Kolapson! Dać ją, ty.
A tutaj troszkę pognieciony zderzak, to mniejsza. Rurka z jednej strony, ale, ale jak w McQueenie, no to trzeba do boku dać, wiadomo.
Weź go ponagrywaj.
Więc co, wsiadamy i jedziemy bez głupiego gadania, ale dobra, więc co?
No.
Przekazuję.
Dzięki. Czekaj.
Dziękuję za zakup. I co, lecimy.
No.
Kluczyki już mam. <laughs> O dziwo.
Tak. Wszystko ogarnięte.
Dawaj hajs.
Tylko skro skroiłem. Wy jesteście dresami, ale ja już go skroiłem, pomimo że jestem druciarzem. A, a dwieście I Q. Dobra, jedziemy.
Już autko kupione. I zwijamy. Jedziemy na myjnię po drodze, jakaś stacja. Blisko zero. I lecimy, no. Zaraz testujemy, co jest na podwórku, powiemy, co jest i na myjni, jakie są mankamenty.
Kurde. Dobra, słuchajcie, podjechaliśmy sobie na stację. Pierwsze mycie Mazdy, oczywiście piętnaście złotych odliczymy z budżetu za mycie.
Pierwszy taki cyk cashu, taki minus sto. Jedziemy, dawaj Kamilek, myjemy furkę, no patrzcie, no to jest gruz strasznie ujebany.
No, nawet tu.
piętnaście złotych to jest sto procent, żeby to umyć, nie?
No, tragicznie to wygląda.
Ale i tak jest zajebiście. Ogólnie jest taki temat, że do Jelcza już jedziemy, auto zostało zakupione, odjechaliśmy pięć kilometrów na stację i jedziemy na myjnię, a już mamy stalówki szesnastki do zakupienia wystawione za sto osiemdziesiąt złotych, jeszcze będziemy negocjować na miejscu, no bo w tym tygodniu muszę już poszerzyć felgi.
Okej, mamy takie stalóweczki za sto osiemdziesiąt złotych, okej.
Będzie dobrze. Opony jakieś się z rowu wyciągnie, mam dużo opon, to będzie dobrze.
Dobra, wjeżdżajcie na myjnię, tam.
Jedziemy myć.
Wjeżdżamy do kogoś na chatę, tutaj gościu ma stalóweczki. Więc udało nam się kupić Mazdę trójeczkę z dwa tysiące czwartego roku, yy, z silnikiem jeden sześć benzyna, sto pięć koni, więc na pewno od...
Zapierdala, przed chwilą na dwójeczce mieliśmy sto na godzinę, także my mamy fajny zapas mocy.
No i ogólnie za sześćset złotych, więc jeszcze mamy dziewięćset złotych budżetu od znajomego Krystiana, od Ptaka, więc
Tak, więc tutaj Ptaku ma u nas punkta, bo nam jakby można powiedzieć dał klienta z autem, tak?
zapewnił auto.
No, dał nam namiar na Wrocławiu, a oni są dalej, no i tak.
Tak, oni mieli... No oni mie... Tak, oni mieli bliżej, a my tu mieliśmy na miejscu, można powiedzieć. No i teraz wokół tutaj Wrocławia szukamy różnych rzeczy.
Co, plany takie są, że jesteśmy po, szeroko, po szeroką. Jesteśmy po stalowe felgi, tutaj u pana i będziemy poszerzać i będziemy poszerzać też błotniki, tak?
Do pan.
sto osiemdziesiąt złotych i postaramy się znegocjować, tak? Więc żeby jeszcze budżet podwiększyć, feleczki tutaj mają być szesnastki. Zobaczcie, ocynkowane, fajne, aż szkoda tego w ogóle rozcinać.
Mm.
No ale no niestety musimy, postaram się jak najmniej tego niklu tutaj upierdzielić. Są większe? No ciutkę większe. Ale mogły być siedemnachy, nie?
No i tam tam. Ogólnie od razu na miejscu tutaj pan nam pozwolił sprawdzić na swoim podnośniku tutaj autko, więc od razu go podniesiemy i zobaczymy, jak tam spód, czy w ogóle jest kat i tak dalej.
Ale nam się udało.
Tak, nie? No to się chuj za chuja nie złamie, nie? No tak, ej, myśleliśmy, że nie ma.
Nie, nie, nie jest rozcinany chyba.
Nie jest rozcinany katalizator, to jest katalizator tutaj za turbinką.
Wiem.
Słuchajcie, taki z Opla sprzedawałem, to czterysta osiemdziesiąt złotych wziąłem z tej Vectry. Więc tu, no zobaczymy, to wszystko jest od numerów, kurde, zależne, ale no może utniemy jeszcze jakieś koszta, ale to by było...
Zobacz. Zmienię, no.
Dobra, czyli finalnie najśmieszniejsze jest to, że mamy katalizator. Jest katalizator, ale ciężki dostęp do wycięcia i tak dalej. Druga sprawa, przy ruszaniu, przy małych obrotach nam stuka jakby poduszki silnika, musimy zlokalizować które. No i chyba na razie nic nie ma, prócz tego, że klocki raczej przód chyba są wyrąbane. Zobaczymy jak jest tył, ale...
No to nie zupełnie.
O! Do, o, już mam kolejny dodatek, bo zobaczyłem jak jest zbudowane zawieszenie. Więc jeżeli będziemy chcieli robić glebę, oczywiście sprężyna od Zetora, fajne będzie rozwiązanie, twarda, utniemy. Auto łatwo jest dzięki temu zawieszeniu posadzić na dupę. Więc tył będziemy mogli zglebować.
Może też to walić.
E, gościu coś mówił o półośkach. Półośki będą git. To tylko wszystko było, mówił gościu, że może półośki stukają. Wychodzi na to, że tylko ta poduszka silnika będzie nam tutaj nawalać. Coś tu opuścimy, ja mam jeszcze chyba gwint.
Gumy, gumy całe.
Chyba właśnie gdzieś na półkę ci zrobi, kurwa, wiesz. Takie coś to zajebiście.
Dobra, panowie, kupiliśmy auto, kupiliśmy stalóweczki, zostało nam siedemset pięćdziesiąt złotych budżetu, czyli można powiedzieć, że niektórzy już tym zakupem zamknęli sobie budżet auta, a my mamy jeszcze siedemset pięćdziesiąt ziko, więc to jest naprawdę spora kwota, żeby coś pomodzić.
Tak.
No i co, na pewno plan jest, żeby poszerzyć stalóweczki. To tak.
Do przyszłego weekendu muszę poszerzyć stalówy, żeby już było szeroko i później robimy swoje modyfikacje, których nie powiemy, będzie pokazane.
I to już to bud-, to już po prostu tak, w drugim odcinku się dowiecie. Także co? Widzimy się w drugim odcinku.